Witam Was wszystkich na CSGO Skinsie. Jesteśmy oczywiście kodzik Rudson, który Wam daje 10% bonusu i darmowe 2 zł 10 groszy na start. Oraz także możliwość zgarnięcia takich oto skinów. Tutaj ostatnio poleciało właśnie taka TM-eczka. Za niedługo tutaj coś na pewno dostawimy, aby znowu było 10 tych aktywnych konkursów, ale jakby no ta MK to była najtańszym skinem, więc jakby jeszcze jest wciąż jakby o co grać, nie? Wciąż są szanse na naprawdę te fajne itemy do zgarnięcia. Dobra, co dzisiaj robimy? Ogólnie no w poprzednim odcinku mieliśmy 12 coś, ja sobie w ogóle no z 5 minut przed jakby nagrywką dołączyłem takiego ziomeczka, możecie sobie zobaczyć, jaka tu bitwa poszła. No naprawdę niesamowita była, naprawdę niesamowita była. Za 2750, kurczę, się nie spodziewałem, że aż tyle rzeczy może polecieć. No co kurczę, no zobaczcie sami po prostu, co tutaj dawało, nie? Co tutaj dawało. To ta jedna skrzynka, no 700 jedna skrzynka praktycznie kosztowała. A my po trzech skrzynkach mieliśmy 40 zł, gdzie gość miał 270, nie? No i zobaczcie. Bitwa, kurczę, no oboje wrzuciliśmy 5,5 tysiąca do niej prawie, nie? A tego 500 w niej dało, no to kurde, no tragedia. Ale no cóż, takie bitwy też się dzieją niestety. Dobra, to znowu ten ziomek, znowu on walczy tutaj z tą skrzynką. Zobaczmy, czy teraz mu coś dało. Zobaczymy, czy teraz mu coś dało. Tutaj chyba, no 12 tysięcy jest najlepszy złoty item. Więc w sumie jakby taki złoty item poleciał, to na pewno byłby spoko, nie? Ale tak teraz patrzę i tutaj znowu jakieś, kurczę, nie widzę fenomenalnych rzeczy, ale teraz może isamu coś zgarnie? No, 4000. Coś tam teraz mu ta bitwa zapłaci. No dobra, czy Serpenta isamu zgarnie. No okej, no to teraz sobie troszeczkę odrobi ten ziomeczek. No to też wciąż, kurczę, raczej jakoś super niezadowolony, nie? Z tej skrzynki. Dobra, nie będziemy patrzeć na innych, zagramy sobie coś fajnego. Czy ta skrzynka jest nowa? Atom Case? Nowa skrzynka. Okej. Bajonecik Lore, Onitaji, Good Knife, Lore. No dobra. Dobra, to co widzowie, pykamy sobie Jestera na nią. Dobra. 3 po 3. 3 po 3 i to jest max, ile jej otwieramy. Już myślałem, że zaczniemy od Onitaji, a to była naprawdę piękna historia. Pierwsza to jest 1000 zł straty. Drugie otwarcie to jest, kurczę, no chyba również z 1000 zł straty, jak nie nawet więcej. No i trzecie. No ten gloczek będzie coś warty chyba, tak. Factory New, no dobra, trzecie troszeczkę zwróciło. Ale to wciąż no, słabo dało, więc tutaj nie będę jakiejś takiej skrzynki ciągnął. Możemy sobie Volta ewentualnie wymienić. Jakiegoś skinka fajnego ustrzelić. Teraz nic nie siadło. Teraz siadła stuwa. No dobra, zawsze 150 zł jakby za friko w sumie. Jakąś bitwę sobie sklejmy. Weźmy tego Atom Case'a jeszcze rzućmy. Albo może taki Atom Case po prostu na trzech. Kurczę, no nie chcę tutaj jakoś nie wiadomo jak tej skrzynki męczyć. Może zaraz tutaj nam test nie wyszedł tej skrzynki, ale zobaczymy, może coś fajnego wypadnie.
5 takich oto skrzynek. No i teraz to kurczę Underdoga byśmy mogli odpalić, bo zobaczcie, jak Emily i Adrian dostali po 200 zł, a my dostaliśmy totalne gówno. Ale teraz okej. To ja w ogóle się przez chwilę bałem, że tutaj nam ładnie odleci, ale w słabym stanie dostał tego Glocka. Dobra, dwie skrzynki do końca. Onitalgi, cudownie. Cudownie, well one w soundtracku. I zobaczmy, ostatnia. Ten gloczek też, znaczy ten uspik też coś warty, tutaj gloczek też. Dobra, fajnie. Kurczę, widzowie, już mamy 10 koła, więc zaraz może tą bitwę jeszcze z tym Charizardem odskujemy, nie? Dobra. Tutaj 3200 zrobił. Ej, może skopiuję tą bitwę i zagram po prostu. Jakby nie dam rady dołączyć, ale zagram sobie. Dobra, wrócimy bota Isamu i bota Emily. Oni tutaj zawsze dobre rzeczy wyciągali. Może teraz też coś tutaj Isamu fajnego albo Emily wyciągnie. I tutaj będzie winek. No jak na razie my zaczęliśmy, kurczę, wyjątkowo dobrze. Nie będę ukrywał, mamy 5 stów po dwóch skrzynkach. Nie jestem jakby za bardzo zadowolony z tego. Ale zobaczmy, oj, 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 tested. Kurde, no chyba... Znaczy wiadomo, dobra, jeszcze tyle skrzynek jest przed nami, ale kurczę, wydaje się, że będzie naprawdę ciężko tą bitwę wygrać. Musiałby coś Isamu mocnego dostać. Mamy dostajemy tą AM, która też tam kosztuje parę... A nie, to jest 150 tylko. Ale tutaj no Isamu jest, kurczę, bardzo w plecy. My teraz jeszcze Dark Water zgarniemy MK. No musiałoby się naprawdę podziać, kurczę, dużo, abyśmy my tutaj mogli to wygrać. No Emily jakby jest w miarę blisko nas, ale no tutaj Isamu jest nie do... No musiałby naprawdę... No nie, no, nie ma co. W plecy bitwa, w plecy przegrana. Kurczę, szkoda. Szkoda, naprawdę sporo się tego siana w tej bitwie zebrało. Kurczę, szkoda, że tak to, nie wiem, to się skończyło. Dobra, to teraz, widzowie. Może Luxuriusy. Dawno nie było Luxuriusów. Weźmy sobie po prostu taką bitewkę na dwie osoby. Jakiegoś tutaj rywala sobie pokonajmy. Zobaczmy, no losowego bota wrzućmy. Okej. No dobra, mogło być lepiej jednak, ale no, tutaj nie jest jakaś duża strata. Teraz zależy dużo od stanów. I te stany są korzystne nawet, bo prowadzimy. Też mamy chyba, myślę, dobry stan, ale on ma, kurczę, też minimal ma field tested. Dobra, co będzie na styku? No nie, no będzie na korzyść Rosso, ale kurczę, proszę.
Może, jest szansa. Nie, no kurczę. Ja pierdzielę, ale fajne te bitwy są, w sensie naprawdę. Znaczy, no nie są fajne, bo przegrywam je, ale serio. Dobrze daje, dobrze daje, serio dobrze daje. Jest tutaj potencjał, abyśmy jakoś to kurczę zaraz wyciągnęli fajne jakby, fajne pieniążki. Dobra, teraz ta skrzynia. No tutaj tak klasycznie dało, bez jakichś kurczę uniesień. Jest Orionik, ale tutaj pod takiego sloterka polujemy. Zobaczmy. No kurczę, jakby slotera będzie, będą te bitwy, to naprawdę nie będzie profitu na pewno. Kurczę, będzie chyba ciężko. Tutaj ostatnia skrzynka to musiałem naprawdę kurczę rzucić. No, coś tam niby daje, ale to no nie, no tutaj nie mam co myśleć o jakimś proficie. Kurczę, zjechaliśmy 5000 w dół. Nie, nie podoba mi się to za bardzo. Więc teraz rzućmy może 5 radiantów po prostu. I chyba tyle. I takie coś zagramy. I trzeba będzie tutaj, kurczę, myśleć już o zwycięstwie, no naprawdę, jak nam się tutaj nie uda jakoś tego, kurczę, odrobić, to nie będzie za ciekawie. Nie będzie za ciekawie. Zaczynamy tragicznie. Zaczynamy 70 zł, no to jest naprawdę słabizna. Teraz może jakiś lepszy stan. O kurczę, lepszy stan, ale nie Well War, no. Szanujmy się. Dobra, naruszenie kwarantanny. Field tested, kurczę, czemu tak mało? Czemu tak mało to kosztuje? Okej, tutaj te P90 chyba trochę będzie warte, co? Dobra, prowadzimy dychę, zobaczmy. O ja pierdzielę, chyba nie wygramy, nie? Factory nie udało. Ja pierdzielę, ale kurde lipa. Ale lipa. Dobra. Wystawiamy, kurczę, działo ostateczne. Działo ostateczne, bitwa all-in po prostu. Zobaczmy. Kurczę, czy isamu dało naprawdę jednego z mocniejszych tutaj graczy, bym powiedział. Na tej stronie. Dobra, zobaczmy. Aby tutaj się udało, ale tutaj już kurde, minima, ojejciu. Ciężko, ciężko to wygląda. Factory New jeszcze mu rzuciło. No nie mam pytań. Ja pierdzielę. No widzowie. Zmieniły się skiny w ogóle na początku tego odcinka. <laughs> Ale no to kurczę, nic to nam nie pomaga. Dobra. Spokojnie. Robiliśmy naprawdę kiedyś crazy comebacki. Może się uda teraz, chociaż kurczę, nie ukrywam, że serio musiałby tutaj się cud jakiś stać.
Ale takie coś wygarniemy. Jakbyśmy teraz to zrujnowali, no byśmy może tam coś jeszcze, jakąś bitwę stworzyli, nie? Kurczę, no serio, 10 koła pójdzie w piach na jednym odcinku, to naprawdę będzie smutno. Ale zobaczmy, może tutaj jakoś to się zakończy z happy endem. Jakby teraz Whitefire trochę kosztował 9 stów, ok. Jeszcze te dwie skrzynki by też rzuciły po 4 stówy. Ja w ogóle idziemy łeb w łeb z tym Alexem. Ja pierdzielę, proszę, wygrajmy to. Wygrajmy to! Dobra, chyba to wygramy. Kurwa, nawet nie wygramy tego, byśmy 3300 mieli. Ja pierdzielę! No cóż, no. Przegraliśmy wszystko. Dziękuję za ten odcinek. Do zobaczenia. Siemanko.